Witajcie, ja jestem PaTkaiz, a dzisiaj bez aim assista. Już do ustawień i uwaga, ten historyczny moment, aim assist na zero. No i lecimy do gierki. E, dobra, no zobaczymy, jak mi pójdzie. Jezu, nigdy nie grałem bez aim assista, czaty, więc e, jest naprawdę ciekawe. Jeszcze wam udowodnię, jak widzicie, nie namierza L dwa, nic nie jest. Jeszcze wam szybko pokażę. Pyk. Ustawienia. No i wspomaganie celowania na zero. A polećmy sobie na słonę. W ogóle nie wiem, dawno nie nagrywam odcinka, więc jeżeli chcecie jakiś maraton, to strzelcie łapeczkę w górę. Ogólnie ten ostatni tydzień wakacji chciałbym mega wykorzystać live'owo, no i ogólnie z YouTube'em siebie trochę pobawić, no bo w roku szkolnym nie będzie takiej zabawy. Aha, no i macie ankietę w prawym górnym rogu, no i zagłosujcie, czy właśnie byście chcieli bardziej odcinki, na przykład dwa razy w tygodniu, czy raz w tygodniu, jak to tam u was będzie z tym oglądaniem YouTube'a w roku szkolnym, bo będzie niezła zadyma na początek, więc napiszcie mi to. Dobra, chyba domek jest czysty, więc ogólnie polecam. Aha, no i jak to z moim kodem twórcy? No niestety na razie go nie będę mieć, czaty. No bo tak niestety wyszło, że Fortnite nie rozdaje kodu twórcy, bo jest e, sprawa z wirusem, nie? Ale jak będę mieć, to poinformuję was. Jak to pójdzie. Jeszcze nie mam aim assista, o Boże. Chodź tutaj, byczku. Boże, nie umiem go trafić. Co jest z moim aimem? Aha, bo nie mam aima. Dobra, nieważne. Lecimy. O, taktyk, taktyk. Chyba to będzie lepsze do tego challenge'u, no bo wiadomo, taktykiem mogę więcej razy nie trafić, nie? Więc zobaczymy. Dobra, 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 tam jest ostra klepa, więc e, wychodzimy. Wiecie, wiecie. Chciałbym tutaj zagrać sobie parę gierek, zobaczymy, kiedy będzie win. O Boże, bez aim assista to jest masakra. Ja tego chyba nie trafię. O fuck. Ej, to jest gra! Aha, no nieźle. Zbyt najlepiej, ale ogólnie nie ogarnąłem, że to jest chłop. Ja myślę, że to jest pomagier, nie? Dlatego trochę to nie było dobre z mojej strony, ale władze. W sumie tam będzie grapplerek i tak p, więc może będzie ciekawiej. Dobra, a i dwa taktyki, idealnie. Czy tam była zwykła pop? Nieważne. Dobra, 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 helikopter to jest szansa dla mnie. Dobra, chłop został idealny. O, mało leci graczy, więc w sumie idealna gierka do zrobienia wina. Bez aim assista. Ogólnie nie polecam robić w domu. A tak poza tym w sumie możecie wbijać na mojego Instagrama, link w opisie filmu. Dlatego serdecznie polecam. A teraz już skupiamy się na gierce. To w sumie jest takie najlepsze miejsce do lądowania, dobra? Jak widzicie tutaj ja jestem czarny, dlatego wybieram sobie żółty domek. Tak o. Dobra, lecimy. Mamy pompeczkę. O, kurde, nie wiem właśnie teraz, czy ktoś mnie zaatakuje od pleców. To dobre pytanie. Dobre pytanie, PaTkaiz.
Ja się troszeczkę dziwnie czuję, bo mega dawno nie nagrywam tak odcinka i teraz się czuję tak trochę idio- idiotycznie, no bo ja gadam tak jakby sam do siebie, nie wiem, czy rozumiecie w sumie, no bo wiecie, jak robię live'a, to gadam tak jakby do was na żywo, kumacie, tutaj robię odcinek i jakby gadam do was, ale no ale tak jakby do siebie, no, wiecie, o co chodzi. Wam, że jak się gra coraz więcej z aim assistem, bo nie wiem, czy zobaczycie wszystkie gierki, to już jest chyba czwarta próba, e, bo będę wrzucał tylko takie najbardziej bekowe, gdzie zrobię jakiś cringe czy coś, to w sumie właśnie coraz lepiej mi się gra i w sumie już teraz nie zauważam tak wielkiej różnicy, powiem wam. Dlatego jeżeli ktoś by chciał robić sobie edit, to o, bardzo polecam właśnie grać bez aim assista, bo wtedy to zwiększa delay. Aha, no i tak propos w ogóle delayu, to właśnie przypomniał mi się w ogóle nasz team. Dlatego jeżeli ktoś chce dołączyć, to link w opisie. A, nie, nie, uhu. Ej, dobra, jestem dobry, czat, prawie go zabiłem, tylko czekajcie. Ej, dobra, jestem dobry. Bez aim assista tutaj wypykany. A, dobra, to było paskudne, co ja teraz zrobiłem, ale dobra, zabiłem typa, jest git. A właśnie, tak po propos teamu, e, możecie wbijać, link w opisie do Discorda. E, te e, rekrutacje są codziennie, dlatego polecam serdecznie. E, w sumie nawet nieźle wchodzą takie edity. Może ja to robię paskudnie, dobra, lecę za nim. Muszę też fragować, a nie zrobić wina, wiecie, z dwoma fragami, no to taki challenge to wiecie. Tu, aha, chłopie, chłopie wypada, dobra, nie no, koniec. Włączamy, gonimy chłopa, nie? Uwaga, pościg, dara, da, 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 da. Dobra, slurpik jest. No i chłop troszeczkę teraz pewnie ma rage'a, no bo wiadomo, ja się napoiłem tym siurplem, tym surplem. Dobra, nieważne. A, chłop se uciekł. Ej, dobra, kolejne. Kolejne leczenie. Ej, w sumie dobra, nawet tego leczenia w sumie trochę mamy. Więc o, przykampić to nie jest jednak dobry pomysł, bo mamy mega sztos leczenie. Dalej. Ej, dobra, ty, może taką ciufcią? Nie, to nie jest. Dobra, let's go ciufcią. Lecimy ciufcią, czaty. Ciufcia. Jaka ciuf? Dobra, nieważne. Lecimy ciufcią. W ogóle kto policzy, ja powiedziałem dzisiaj nieważnie, to przypnę mu serduszko. Przynajmniej liczę na to. Tak, tu jest ten chłop, co mi uciekł, dobra. Lecę i go gonię, gonię. A nie, czekaj, nie, bo on ma mega mało H P. Za chwilę mi dupnie, nie? Ja wolę już na nogach sobie przyjść kawałek. Dobra, zlokalizowałem gracza, czaty, i zobaczymy teraz, czy Ten chłop. Dokładnie tak. On się chyba chce bić. Co, co, ja, co jest? PaTkaiz, jakie edity, kurde. Widzisz, nie no, tak serio to paskudna. Wow, dobra. Co, co to jest? Dobra, PaTkaiz, ty chyba masz więcej farta jak i rozumu. Nie wiem w ogóle, nie wiem w sumie gdzie ja się nauczyłem, żeby wbijać chłopowi do boksa, jak chłop ma e, legendarną pompkę, ale nie no, chętnie sobie przygarnę tą pompę, ogólnie thanks. W ogóle ten, napiszcie w komentarzach, co, co myślicie o tym, że, będę, że zmienię sobie nick po prostu na PaTkaiz w Fortnite, bo te slapy mnie mega drażni, więc możecie też to pisać w komentarzach. Jeżeli... A właśnie, i przypominam, że donaty są w opisie, więc polecam, bo robię jeszcze promowanie kanałów do końca wakacji, dlatego kto wyśle donata, to dostanie po prostu promo na live, albo jak ktoś wyśle mega dużą sumę, to dostanie promo na odcinku. Mega zablokuję. Dobra, chłop chyba nie wie, że mam złotą pompę, więc mogę na spokojnie nacierać. Czy, czy, czy jestem takim tukerem, że ja swoją ścianę podmieniłem? Dobra, nieważne. On jest tu. Dobra. Ej, czy tu jest jeszcze jeden chłop, czy mi się wydaje? Myślałem, że jest sprytny czat. Ale ja jestem sprytniejszy. <clears throat> Bez aima to ja chyba jestem gównem, a nie sprytniejszy. Chciałem powiedzieć. A! Ale dobra. Dobra, chłop, chłop, chłop. Dobra, łatwo. Dobra, czaty, może dojdziemy do strefy i będzie może winek. Więc czaty kozak. W sumie nie wiem, dlaczego ja mówię czaty. Dobra, nieważne. W ogóle nie wiem, chyba już to mówiłem, ale policzcie, ile razy mówiłem nieważne w tym odcinku, to będę mega wdzięczny. Dobra, chyba jeszcze raz się uleczę. Czy bez leczenia to dojdę? Dobra, dojdę. Ryzykownie, ryzykownie, czaty. E, wezmę jeszcze dużą potkę, dobra, wezmę dużą potkę i będzie git, będę mieć tak naprawdę full kewa, tylko nie będę mieć już bandaży, więc będzie trzeba coś wykminić, a tak to jest nawet git. Dobra, wykleję jeszcze tą potkę w ogóle. No i w sumie to tyle, dobra, wezmę sobie pyk.
Jest nawet w sumie luźno. Jeżeli bym wyeliminował tak czterech, to bym nawet bym miał, miał mało fragów, ale był winek, był e, challenge zaliczony. No i tutaj właśnie nie wiem, czy do niego iść, czy może sobie odpuścić, bo jednak to jest mega ważne. Czekaj, ile nagranie trwa? dwadzieścia pięć minut ogólnie, więc nawet tego, w sumie pół godziny tylko robię odcinek, więc to nie jest nawet tak dużo. Okej, dobra, jeden na drugiego na siebie skacze, więc w sumie jakbym poszedł na trzeciego. Okej, okej. On chyba mnie nie widzi. Dobra, może nie będę tak ryzykować, po prostu. Się tutaj skampię. Dobra. Jezu, dobra. Dobrze, że ja się nie wpieprzyłem w niego, bo jak widzicie, kolejni idą. Oh no. To jest niebezpieczne. To jest w ogóle niebezpiecznie. Dobra. Dobra, uciekam, uciekam. To jest dobry pomysł. Fuck, nie mam maców. No to ja się dowaliłem. Dowaliłem się, nie mam maców, Boże. A. Dobra, e, odcinek wyszedł na mega spontanie, na mega szybko, po prostu nie miałem co nagrać, ja po prostu chciałem już nawet nagrać pierwszy odcinek właśnie przed e, rokiem szkolnym, dlatego myślę, że nawet spoko wyszedł. No nie miałem czasu nagrać dłużej, dlatego bardzo was za to przepraszam, wbijajcie na Instagrama, teamowego Discorda, no ja się z wami żegnam, siemanko.